Te ryby, które wam pokazywałem na tych, te podobne do takich dużych płoci. Pamiętacie, co wam pokazywałem, takie, co wyglądają takie jak duże płocie? To muszą być fajne, fajne ryby na wędce. Muszą na wędce nieźle chodzić, one widać są takie dosyć, dosyć mocne te ryby, takie nabite, zbite. A my pędzimy dalej, zobaczymy, jakie jeszcze nam przygotowali. To zobaczcie, takie coś se zrobił, nie? Tylko że tutaj jest bardzo tropikalnie, powiem wam, chodzi o temperaturę, nie? <laughs> O, tu są. Tutaj są te ryby. Nieźle, nie? Takie wąsy mają, to może będą skarpiowaty. No, brzana też jest skarpiowaty. Muszę później poszukać dokładnie nazw tych ryb i jak znajdę, to wam oczywiście opiszę.